Witam gorąco wszystkich fanów i posiadaczy hulajnóg elektrycznych marki Segway. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak szybko pojedzie Segway Z T trzy Pro po zrobieniu tuningu online, który widzieliście zresztą w poprzednim filmie. Sprawdzę również i porównam, jak hulajnoga się zachowuje przy podjeździe na dosyć strome wzniesienia, na przykład dwadzieścia trzy procent. Takie miejsce mam w okolicy. I porównamy, jak to się zachowuje bez tego tuningu oraz z tym tuningiem. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zachęcam Was do zasubskrybowania. Jeżeli treści Was zainteresują, dajcie kciuka do góry. I nic, bez przeciągania. Ja ubieram się, zabezpieczam odpowiednio kask, ochraniacze i lecę to dla Was sprawdzić. Widzimy się za chwilę. I dotarłem. Jestem na terenie prywatnym, zabezpieczony, także zaczynamy próbę. Sprzęt naładowany w stu procentach i gotowy. Ładujemy boosta, boost naładowany, gogle poprawione, śmigamy. Jadę cały czas pod wiatr, zobaczymy jeszcze raz na powrocie, ale jest dobrze. I mamy trzydzieści siedem, trzydzieści osiem przy mojej wadze, razem z ubraniem około dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. To teraz już na spokojnie, bez boost. Aj, muszę sobie gogle poprawić, bo troszkę ten wiatr wieje. Jadę teraz na wzniesienie, na wzniesienie dwadzieścia trzy procent. Zobaczymy, jak on sobie poradzi tam. A na razie bez boost trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Ten boost to bardziej chodzi o ten zrywny start, ewentualnie podjazd pod większe wzniesienie. Trochę zwolnię, bo jest ślisko.
A to już sucho. dziesięć procent przechodzące, piętnaście procent wzniesienie. Mamy prędkość trzydzieści dwa na godzinę. Jest dobrze. Teraz jest wprawdzie ślisko, ale spróbuję, ile on z górki się napędzi. Ale tu błota, ale dobra. Dojechałem do wzniesienia dwadzieścia trzy procent. Przycisk paniki, którym zdejmuję tuning. I teraz bez tuningu. Zobaczymy, jak to wiedzie. Bus załadowany i jedziemy na ustawieniach fabrycznych. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. To i tak jest bardzo dobry wynik przy tych sześciuset, tysiącu, tysiąc sześćset watach momentu szczytowego. I sprawdzimy, jak to wiedzie z uruchomionym tuningiem. Do tego trzeba hulajnogę oczywiście wyłączyć, włączyć. Ja nie będę pokazywał wam mojego kodu na odblokowanie hulajnogi. Hulajnoga uruchomiona. I moja tajna kombinacja na uruchomienie tuningu. Piknęło, znaczy, że tuning się uruchomił. Bus załadowany i lecimy. O matko, koło poszło. No i jest dodatkowa moc pod tą górę, czuć. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Dobra, to teraz wzniesienie dwadzieścia jeden procent bez włączonego tuningu. A, może z boostem. Jak już wszystkie z boostem, to wszystkie. No i jedziemy.
No, wzniesienie dwadzieścia jeden procent na nim nie robi wrażenia żadnego. Także mamy prędkość pełną. Nic, zjadę w dół i zobaczymy, jak to z tuningiem poleci. I jeszcze raz wzniesienie dwadzieścia jeden procent. Tuning, tuning już został włączony. Boost. Wzniesienie dwadzieścia jeden procent. Różnica, moi drodzy, jest kolosalna. Zresztą jak sami widzicie. A teraz ja dla porównania przy mojej wadze na Segwayu F trzy Pro. Dobra. I ja startuję. Mamy wspomaganie wjazdu. dwadzieścia na godzinę. Przy F trzy Pro, zablokowanym oczywiście. Ale powiem Wam, że i tak się fajnie wspina ten Segwayek. Ile przy Twojej wadze?
Jeszcze raz.
Ile przy Twojej wadze poleciał?
Na chwilę do trzydziestu, a potem dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, a ile Ty ważysz?
O sto pięć.
No to kochani widzicie. Moc hulajnoga ma, tuning uwalnia jeszcze jej potencjał, a ja Wam za chwilę jeszcze pokażę ciekawy gadżet.
Tą stronę jak jechałem, tam gdzie jest ten taki łuk pod górę i potem droga dalej idzie delikatnie pod górę, cały czas asystent miałem, był włączony.
A. No w przypadku na przykład Segwaya Max G trzy po tuningu ci asystenci zostają wyłączeni, bo po pierwsze nie są potrzebni, a po drugie, no żeby silnik się nie przegrzewał, nie jest wszystko tak zoptymalizowane.
No ma to sens.
Ale to w Max G trzy, bo tutaj na przykład no nie ma takich danych jak asystent czy coś, ona sobie radzi bez tego. No. Także kochani widzicie, można kupić hulajnogę odblokowaną, ale ona będzie jechała szybciej, co sprawia, że jest nielegalna. Tutaj hulajnoga zblokowana jest na dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, na godzinę, bo jestem w rejonie niemieckim. W Polsce prawdopodobnie będzie to dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ale ta hulajnoga jest w pełni legalna. Posiada to A B E.
W Niemczech nie ma ograniczenia wagowego, ale w Polsce jest do trzydziestu kilogramów na godzinę. Do trzydziestu kilogramów, przepraszam. I ta hulajnoga spełnia te wymogi. Waży dwadzieścia dziewięć coś, także możecie się nią poruszać całkowicie legalnie. A za chwilę Wam pokażę coś fajnego, jak jednym kliknięciem ściągamy tuning i nie ma żadnego przypału. Kochani, co to jest ten przycisk paniki? Jest to rewelacja. Jedziemy sobie na przykład z taką prędkością naturalnie po terenie prywatnym, ale wiadomo, zdarzają się różne sytuacje losowe i do tego służy nam przycisk paniki. I przycisk paniki szybko.
Panie, z jaką pan prędkością po mojej drodze jedziesz?
Słucham pana. A to pana prywatny teren.
No tak.
No ale dwadzieścia dwa, tyle co można. No pan, pan pojedzie obok mnie, sprawdzimy, rozkręcę manetkę na maksa. dwadzieścia dwa na godzinę ta hulajnoga jedzie, wszystko legalnie.
To jedź pan.
Gaz na maksa. Widzisz pan? Gaz na maksa wciśnięty. dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, tyle co wolno w Niemczech.
Starość, nie radość, coś mi się przywidziało.
No i właśnie, kochani, to jest przycisk paniki. Scenka oczywiście odegrana na potrzeby tego filmu. Jeżeli chcecie tuning uruchomić ponownie, wyłączamy hulajnogę, wprowadzamy swój indywidualny kod na odblokowanie, po czym mamy znowu tuning i w skrajnych przypadkach przycisk paniki dwadzieścia dwa, tuning jest niewidzialny. Zachęcam do skorzystania z linku zakupowego, który znajdziecie w opisie filmu. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowego rozsądku, jak jeździcie na tych pojazdach i pamiętajcie, po wykonaniu tuningu poruszamy się tylko i wyłącznie po terenie prywatnym. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się następnym razem. Na razie, cześć!